Jaka jest długość boku kwadratu o obwodzie dziewięćdziesiąt sześć centymetrów? Myślę, że wszyscy wiedzą, że kwadrat jest to czworokąt, który ma cztery kąty i cztery boki i wszystkie boki mają tą samą długość. Jeżeli obwód wynosi dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, to na ile trzeba podzielić, żeby dowiedzieć się, jak długi jest jeden bok? Na cztery, bo mamy cztery równe boki równej długości. Więc dziewięćdziesiąt sześć będziemy dzielić przez cztery. No ale to jest trudne, tak? dziewięćdziesiąt sześć podzielić na cztery. Dlatego też proponuję rozpisać tą liczbę dziewięćdziesiąt sześć na sumę takich liczb. czterdzieści plus czterdzieści to jest osiemdziesiąt i szesnaście to jest razem dziewięćdziesiąt sześć. Dlaczego tak rozdzieliłam? Ponieważ liczba czterdzieści łatwo podzieli się na cztery, druga czterdziestka też na cztery i jeszcze jakaś resztka jest tutaj szesnaście. No i po kolei. Pierwsza czterdziestka na cztery to jest dziesięć. Druga czterdziestka na cztery to jest również dziesięć. I jeszcze została szesnastka. szesnaście również podzielimy na cztery, to jest cztery. Ile tutaj mamy razem? dziesięć plus dziesięć, dwadzieścia, plus cztery to jest dwadzieścia cztery. Tak? Czyli dziewięćdziesiąt sześć podzielić na cztery to jest nic innego jak dwadzieścia cztery. Czyli jeden bok ma długość dwadzieścia cztery centymetry. Możemy już taką odpowiedź zapisać. Długość boku kwadratu wynosi dwadzieścia cztery centymetry. Dziękuję.